Siemaneczko wszystkim, jestem Bartek. Słuchajcie, chciałbym na wstępie parę słów na temat kurierki. No, ogólnie bym chciał zacząć kręcić materiał na temat kurierów, klientów, pracy w kurierce, no i wiele, wiele innych. Tylko pytanie, czy chcielibyście to w ogóle oglądać, czy jesteście zainteresowani. Chciałbym powiedzieć na początku, że praca kuriera to nie jest praca, którą widzimy oczami klienta. Musimy to przeżyć, musimy to zobaczyć. Dopiero później możemy powiedzieć coś na ten temat. Bo taki z boku prosty Janusz klient, który patrzy na nas jako klient, jako odbiorca, on w ogóle nie ma pojęcia, co to jest kurierka, czym się wiąże praca kuriera i co on może w ogóle od nas wymagać, kiedy on nie wie w ogóle, na czym to wszystko polega. Także jeżeli byście chcieli zobaczyć filmiki z klientami, może raczej bez, bo polityka prywatności na to nie pozwala, ale jeśli byście chcieli zobaczyć naszymi oczami, oczami kuriera, jak to wszystko wygląda, także zostawcie suba, zostawcie lajka, a zobaczymy, co da się zrobić. Także pozdrawiam, siemaneczko, trzymajcie się.